Cześć, witajcie. Dzisiaj temat kluczy udarowych. Postanowiłem coś tutaj też i od siebie dodać i troszeczkę o tym porozmawiać. Tak mnie podkusiło, aby porównać klucz pneumatyczny udarowy z kluczem, który dość niedawno kupiłem firmy Vander. Jest to klucz udarowy akumulatorowy. Tutaj właśnie z takim akumulatorkiem. Tutaj trzeba podkreślić na pewno jedną podstawową i ważną rzecz, czyli to urządzenie jest w tej postaci już z akumulatorem gotowe do użycia. Czyli widzimy, możemy sobie używać, odkręcać, dokręcać i to urządzenie już jest takim urządzeniem w 100% do użycia do pracy. Natomiast to urządzenie, aby mogło pracować, potrzebuje powietrza. Niestety nie wystarczy nam tutaj dmuchać ile sił w płucach, bo trzeba na go dużo więcej i potrzebne jest coś takiego jak sprężarka, jak kompresor, który nam to powietrze skompresuje, nadmucha nam, spręży. Tak jak tu widzicie, mam taki 100-litrowy kompresorek dwutłokowy o maksymalnej wydajności, o maksymalnym ciśnieniu 10 bar. Natomiast co chodzi o wydajność, tutaj szybkość nabijania tego powietrza to już jest inna kwestia. Kiedyś o tym mówiłem, a propos tego właśnie kompresorka. No ale teraz kwestia taka, że widzicie, mając takie urządzenie jak ten pistolet, musimy mieć gdzie to podpiąć. Natomiast właśnie zasięg tego jest w przypadku tej szpuli tego przewodu to jest 10 metrów. Wiadomo, możemy sobie go kupić więcej, mniej, dodatkowo zastosować sobie różne takie tutaj reduktory rozgałęzienia i rozprowadzanie tego powietrza, no ale to już jest też inna kwestia. Ale jak widzicie, no, mamy przewód, który dość często może się nam plątać pod nogami, dość często może nam przeszkadzać. Trzeba o tym pamiętać, no i mamy zasięg ograniczony. Natomiast to są już takie gadżety, dodatki, które są nie do końca potrzebne, bo wystarczy nam zwykły przewód, taki igielitowy, zbrojony, aby ten pneumatyczny klucz podłączyć do kompresora Natomiast drugą istotną kwestią jest tutaj cena. Ten klucz udarowy to nie jest jakaś wysoka półka, to nie jest coś, co można powiedzieć jest godne polecenia i generalnie ja sam się dziwię, że to u mnie jakoś pracuje i daje radę. Ja już nie pamiętam, jaką on mam tutaj moc w tych newtonometrach, czy to jest jakiś tam 320, czy coś tam mniej, <clears throat> więcej na pewno nie. Ale kosztował on mnie razem w zestawie z grzechotką pneumatyczną w granicy 150 zł. W walizeczce, w komplecie z jakimiś tam jeszcze kluczami. Natomiast tak, kupno kompresora, no wiadomo, że moc, wydajność, wielkość, no tutaj ma znaczenie i ta cena też jest od tego uzależniona. W moim przypadku ten kompresor kosztował około 1300 zł. No ale jakby nie było, 1200 czy tam 1300 zł <clears throat> plus powiedzmy nawet 200 zł na taki klucz pneumatyczny, no to mamy w granicy 1600 zł. <clears throat> I cóż, do tego właśnie jeszcze przewody, czy jakiś tam reduktor, coś tam jeszcze, jakieś pierdółki inne, no zbiera się to 1600 czy tam 1700 zł. I to mamy generalnie taki zestaw bardzo podstawowy. Tutaj całkiem fajną alternatywą jest klucz akumulatorowy. Powiem szczerze, szukałem długo, rozglądałem się i szukałem jakiegoś klucza, w który bym mógł zainwestować. Wiadomo, że jest to chińszczyzna. Firma Vander sama wskazuje i mówi o tym otwarcie, że sprzęt, który oni oferują, jest to sprzęt dla powiedzmy amatora, tutaj majsterkowicza, taki właśnie zrobiony dla tej grupy odbiorców. Co my tu mamy z danych tego urządzenia? Spróbuję tu wyostrzyć i Wam to pokazać. Nie sugerujcie się datą produkcji, bo jest to 2018 rok, mamy 2022, czyli klucz tak jakby miał 4 lata. Ale zaraz wam powiem dlaczego. Obroty od 0 do 2200 obrotów na minutę. Końcówkę 1/2 na wszystkie nasadki tego typu, długie, krótkie, udarowe i tak dalej. Moc w newtonometrach tego klucza to jest 400 Nm. Zaraz się o tym przekonamy, jak to sobie radzi przy odkręcaniu śrub, na przykład w kołach, no bo wiadomo, że taki już kluczyk możemy wozić sobie w bagażniku na jakieś różne wyprawy, wycieczki, wakacje, czy nawet ogólnie mieć go pod ręką. Zanim przejdziemy do testów, to jeszcze zważymy sobie te dwa klucze. Posłużę się tu taką wagą kuchenną. Troszeczkę ona już jest zdezalowana, ale powiedzmy, że do tej operacji to nam wystarczy. Pierwszy klucz pneumatyczny, ile to waży?
O, widzicie, jak ta waga się tu nam gibocze. No powiedzmy, 2,2 kg waży ten pistolet pneumatyczny. Natomiast ten z akumulatorkiem, no tu od razu już o, widzimy 2290, czyli 2300 waży nam wkrętarka akumulatorowa. Tutaj ta waga będzie nam się wahać w zależności od tego, jaki użyjemy akumulator. Wygodny uchwyt do trzymania, dobrze wyważony przez tą tutaj akumulator. Jeśli byłby troszeczkę cięższy akumulator, byłoby to lepiej wyważone, by nam to lepiej co się w ręce tutaj tym operowało. Przycisk do obrotów lewo-prawo jest ładnie po środku, wygodny jedną ręką do obsługi. Wkrętarka tu jest obgumowana, żeby tutaj jakby nie obijać, nie rysować jej. Co jeszcze? To, co mi się podoba, to płynny, tak jakby jak jest start, że tak powiem, mogę sobie, widzicie, bardzo powolutku coś wkręcić lub przyspieszyć. Jest to bardzo dobre, jeśli chodzi o wkręcanie jakichś nakrętek czy śrub, gdzie chcemy ją wkręcić od razu, ale żeby nie wkręcić jej krzywo, gdzieś nie zniszczyć gwintu, bo czasami gdzieś nam się coś zahaczy. To tutaj ta płynna regulacja obrotów to jest duży plus. Natomiast no, w tym pistolecie teraz jest odpięty, ale po przyciśnięciu tego przycisku tutaj nie mamy możliwości regulacji obrotów. Mamy jedynie możliwość regulacji siły tutaj tym pokrętełkiem w 4 stopnie tutaj jakby tej siły odkręcania czy dokręcania. I no cóż, tutaj wszystko zależy od tego, ile też mamy pary w naszym kompresorze, czyli ile tego powietrza jest, jakie jest to ciśnienie. Im wyższe ciśnienie, im więcej mamy powietrza do dyspozycji, tym lepiej taki pistolet funkcjonuje i może nam coś odkręcić. Oczywiście porządny taki pistolet pneumatyczny jest dużo mocniejszy od takiego akumulatorowego. Oczywiście w swojej klasie, bo są klucze również akumulatorowe, bardzo mocne, profesjonalne do odkręcania dużych śrub. Zaczynamy nasz teścik. Pierwsze co, próbujemy kluczem akumulatorowym odkręcić którąś z tych śrub. Nie były one luzowane. Dokręcałem je w tamtym roku pneumatem, kluczem tym pneumatycznym, a potem dociągnąłem jeszcze ręcznie. Także raczej są dobrze dokręcone i ich tutaj nie luzowałem.
Pierwsze koło odkręcone. Klucz pneumatyczny. Zaczynamy. Żeby nie było, to tutaj jest na maksa, na czwórce i klucz sobie nie daje rady. Ani jednej śruby nawet nie poluzował. Kompresor nabity na full i nie ma mocy. Nic z tego. Ten klucz już jedno kółko odkręcił. No to odkręcamy dalej, zobaczymy, co odkręci. Dał radę, widzicie? Teraz dokręcę sobie kluczem pneumatycznym.
Jak słyszycie, uruchomił się kompresor, czyli od momentu, kiedy nabiłem do pełna ten kompresor, odkręciłem, cóż, próbowałem odkręcić 5 śrub. Zużyło to tyle powietrza, że kompresor musiał się uruchomić ponownie. Można próbować dokręcać jeszcze po nabiciu kompresora. Powinno troszeczkę te śruby jeszcze pójść. No dobrze, niech sobie ten kompresor się nabija. A teraz zrobimy taką próbkę jeszcze z dokręcania tym kluczem, ile on tutaj dokręci. Żeby nie było głosów, że z tyłu kółeczko miałem poluzowane bardziej, a z przodu mocniej dokręcone i żeby nie było spekulacji, że tutaj celowo w jakiś sposób próbuję, żeby nie było spekulacji, że celowo próbuję wskazać, że klucz udarowy akumulatorowy jest lepszy od pneumatycznego. To jeszcze kolejna próba na kluczem udarowym. Jest to dalej z tyłu koło. Zobaczymy, jak tu dokręciłem te śruby. Dokręcałem je, dociągałem te śruby ręcznie, więc zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Ok, dokręcamy sobie teraz to kółeczko <clears throat> tym kluczem akumulatorowym. Zrobimy próbę na pneumatem. Zobaczymy, czy on te śruby odkręci.
No dobrze, jeszcze jedna próba pneumatem w roli głównej. Spróbujemy odkręcić to przednie koło. Oczywiście kompresor nabity do końca. No dobrze, jeszcze jedna próba pneumatem w roli głównej. Spróbujemy odkręcić to przednie koło. Oczywiście kompresor nabity do końca. O, widzicie, kompresor się nam włączył znowu. I tyle. No dobra. No dobra. Próbujemy akumulatorowym. No patrzcie, śruba nie chce wyjść.
W tym materiale to tyle. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.